Obecnie zmagamy się z silnymi wahaniami cen energii elektrycznej oraz trwającym kryzysem energetycznym. Tegoroczna konferencja P S E W poruszy tematy najpilniejszych działań niezbędnych do podjęcia przez biznes oraz polityków. Musimy ustalić, co zrobić, by uchronić obywateli i przedsiębiorców przed drożyzną, spełniając tym samym unijne cele zeroemisyjności. Będziemy rozmawiali o tym, czy dalsza regulacja cen energii w Polsce i w Europie jest możliwa i czy w ogóle jest potrzebna. Czy w ogóle uzasadnione są tego typu działania. Podczas paneli dyskusyjnych w Serocku omówimy dynamicznie zmieniający się rynek energii i działające na nim instrumenty. Wskażemy bieżące wyzwania związane z energetyką wiatrową na lądzie i na morzu. Oszacujemy, jakie perspektywy czekają na wytwórców energii z O Z E w przyszłym roku i kolejnych latach. Pojawi się dużo wątpliwości i pytań, na które odpowiemy podczas panelu Rynek Energii już drugiego dnia konferencji P S E W. Na konferencji skupimy się także na rosnących w siłę umowach C P P A, które długoterminowo zabezpieczają ceny dla przedsiębiorców, szczególnie tych energochłonnych. Porozmawiamy o korporacyjnych umowach sprzedaży w kontekście rozwoju morskich farm wiatrowych. Odpowiemy na pytanie, czy offshore w Polsce może rozwijać się na bazie umów typu C P P A, czy jednak każdorazowo potrzebna jest interwencja państwa. Wnioski płynące z zagranicznych doświadczeń wskazują, że jest to możliwe. Będą przekonywać nas o tym goście panelu C P P A i Offshore, którzy już dzisiaj tego typu umowy podpisali. Ogromne zainteresowanie morskimi farmami w Polsce stwarza możliwości, których nie wolno nam zmarnować. Zapraszam serdecznie do udziału w konferencji P S E W dwa tysiące dwadzieścia trzy, która nie tylko zweryfikuje plany i perspektywy branży, ale podpowie, jak osiągnąć stabilność w dobie zmienności na rynku energii.